Jestem bogata, jestem bogata, jestem bogata, jestem wolna finansowo, jestem wolna finansowo, jestem wolna finansowo. Możesz powtarzać to, aż staniesz się purpurowa na twarzy. Nie chodzi po prostu o powtarzanie samych afirmacji. Chodzi o twój stan mentalny. Kiedy jest w tobie opór, możesz powtarzać całe swoje życie afirmacje, one nigdy nie zadziałają. Opór jest tą blokadą, tym takim sufitem finansowym, czy też termostatem finansowym, który nie pozwala ludziom pójść dalej. Więc najważniejszą pracę, jaką chcesz wykonać, to pozbyć się oporu, a może bardzo szybko zauważyć, czy go masz, kiedy widzisz, że ktoś zarabia dobre pieniądze, robiąc to, co naprawdę lubi. Jest jakimś ekspertem, dzieli się wiedzą, zarabia pracując z laptopa z dowolnego miejsca na świecie, czy z telefonu, podróżując dookoła świata, dokładnie tak jak ja robię. I widzisz opór. Albo mówisz, oh my god, ale jej się udało. A, ona to po prostu ma kontakty. Albo inna opinia, która jest taka dismissive, odrzucająca, opór. Albo mówisz, okej, super, ale to nie dla mnie, bo ja... I idzie za tym powód, dlaczego nie ty. Opór. Więc innymi słowy, dopóki masz emocje oporu, twoja energia będzie cały czas skierowana na tak zwaną ciężką pracę, na tarcie kłopoty. Więc najważniejszą pracę, jaką chcesz wykonać, to uwolnić energię oporu przed bogactwem, przed wolnością finansową, przed tym, że rzeczy przychodzą do Ciebie lekko i łatwo. Jak tego dokonać? W kolejnym wideo.